Jest z nami ksiądz biskup diecezji kieleckiej, Marian Florczyk. Księże biskupie, mamy ornaty, mamy organy, mamy kielichy, a wracając do ornatów, jest coś, co ksiądz biskup wybrał dla siebie? Jakiś modny ornat?
To znaczy, może nie wiem, czy modny, ale na pewno bym wybrał jeden z ornatów, które były wcześniej używane. Cieszę się, że, że tak powiem, ten styl jest nawiązanie do dawnych ornatów. My to nazywamy ornatami jeszcze przedsoborowymi, które no, są bardziej ubogacone, że tak powiem, tutaj widziałem haftem ręcznym, niektóre maszynowo, ale są bardziej zdobione i te ornaty na pewno jakoś tak swoją, że tak powiem, swoim pięknem, bogatym haftem na
Mamy w Polsce spowolnienie gospodarcze. Czy, czy to trochę widać na tej wystawie? Czy jest na przykład tak, że, że diecezje także muszą trochę oszczędzać, że ograniczają inwestycje, ograniczają zakupy?
Bo to jest kryzys, który dotyka całego społeczeństwa. Kościół, no to, to, to społeczeństwo, czy to społeczeństwo parafialne, czy jakieś wspólnota zakonna, ale właściwie życie, powiedziałbym, taki, opiera się parafialne na, na, dobrze, na dobrze materialnym, na dobro materialnym parafian. Jeżeli to dobro materialne parafian jest uszczuplone, no to też i życie materialne parafii, a więc budynków sakralnych, budynków parafialnych, no też zaczyna odczuwać. I na pewno doty, dotyczy, dotyka każdego z nas ten kryzys. A z drugiej strony trzeba powiedzieć, że tam, gdzie są duszpasterze aktywni, to ludzie widzą, że duszpasterz chce coś zrobić dla parafii, dla nich, bo parafia to oni. Ludzie mają taką też i dumę, żeby poszczycić się, że tak powiem, z pięknem z danego środowiska, danego społeczeństwa. Dlatego też na ile mogą, to składają ciężki grosz. Mówię ciężki, bo na te pieniądze ofiarowane pracują ciężko i myślę, że ja, ja osobiście rozumiem ten trud, tym bardziej, że wydatków jest tak dużo, kryzys rodzi, że tak powiem, jeszcze większe potrzeby. Tym bardziej jesteśmy wdzięczni tym wszystkim ofiarodawcom, dobroczyńcom za każdą złotówkę, bo to jest kosztem czasem rodzin.
Księże biskupie, mamy wspaniałą wystawę Biblii i zapewne wiele osób, które przyjdzie i zobaczy tę wystawę, będzie zaskoczone, jak wiele bezcennych egzemplarzy pochodzi z seminarium kieleckiego duchownego.
Tak, my mamy takie zasoby, bogactwa, jeżeli chodzi o księgozbiór w naszej bibliotece, że chyba sobie nie zdajemy sprawy z tego. Bogactwo jest bardzo wielkie. Ja nawet nie wiem, czy my do końca sobie wszyscy zdajemy sprawę, mówię wszyscy i bo jako my również, jako osoby duchowne, jako społeczeństwo, Jak, jak wielkie zbiory mamy w bibliotece. Nie da się tego udostępnić ze względu na, na, na wszelkie bezpieczeństwo, ale przecież ta biblioteka seminarium ma dwieście, ponad dwieście osiemdziesiąt lat. I była taka tradycja dawniej, że księża na przykład, no to byli pasjonaci książek, oni książki kupowali i po śmierci danego księdza to wszystko szło do, do biblioteki seminaryjnej. Ta biblioteka została, powiedziałbym, cudem uratowana po drugiej wojnie światowej, przy, czy w czasie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej, kiedy żołnierze radzieccy weszli, przez księdza biskupa Jaroszewicza. I stąd możemy powiedzieć, to bogactwo zostało, tylko to wymaga konserwacji.